Nie mam siły się podnieść. Nie mam siły się podnieść, żeby pójść do kąpieli, co miałam w planie, ani żeby pójść siusiu. Nie mam siły podnieść ręki. Dopiero po iluś godzinach udało mi się postawić telefon, żeby dla was coś nagrać. W ogóle ciężko mi się oddycha. Jest chyba szesnasta. Nie wiem, może, może nawet mogłabym wstać, ale nie chcę. W ogóle ciężko się oddycha. Serce mi bije strasznie szybko i, i sama nie wiem, czy bardziej czuję lęk, czy bardziej bezsilność. Jeszcze w nocy chyba bałam się dźwięków i założyłam stopery, bo wszystko mnie wkurzało. Trochę przerażało, a teraz, teraz mi wszystko jedno. Chyba chciałam się zwinąć w kłębek i po prostu przestać być i zniknąć. A teraz się nawet nie zwijam, próbuję wstać od paru godzin. Bo jakby wiem, że muszę, ale daję sobie jeszcze trochę czasu.
Kiedy próbuję otworzyć oczy, same się zamykają. I walczę z tym, żeby nie odpływać. Bardziej tracę świadomość niż śpię. Chyba po prostu mój umysł nie chce tu być. Rano miałam ogromny lęk, że zostaję sama w poniedziałek. A teraz jest mi wszystko jedno. Jestem zmęczona. Trochę śniły mi się, trochę majaczyły jakieś rzeczy, nawet nie wiem, czym są. I wiem, że zaraz będę musiała wstać, żeby zacząć być. I będę, ale tak naprawdę w tej chwili chyba nawet nie chcę. A za chwilę zwrócę się, pewnie ogarnę. Nikt na świecie nie pozna. Pewnie nikt nie uwierzy. Może dobrze. Może po co im to w sumie?
Wam nagrywam, żeby pokazać, jak jest fajnie po górce. Jak się ciało zmęczy. Na razie.